Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy kontynuować sobie temat marki LEVEL5 i będziemy rozmawiać o szpachelkach. W poprzednim filmie, w poprzednich dwóch filmach w zasadzie zaplanowałem dla Was na ten moment trzy filmy. Pace, szpachle fasadowe i dzisiaj szpachelki. Szpachelki do suchej zabudowy, tak ogólnie bym powiedział. No dobra, zobaczmy sobie, jak wyglądają poszczególne serie. Mamy dwie serie narzędzi profesjonalnych, weźmiemy takie największe, z rączką stalową i z rączką charakterystyczną dla marki LEVEL5, taką biało-czerwoną. Od tych sobie zacznę, ale jeszcze zanim zacznę, to pokażę Wam jeszcze jedną serię szpachelek, która będzie na końcu omówiona. I to jest taka podstawowa seria, powiedziałbym, z rączką z tworzywa. Ja bym to określił takie DIY, aczkolwiek sprawdza się to w profesjonalnym zastosowaniu, ponieważ te narzędzia <clears throat> będzie można użyć do takich prac, które mogą je delikatnie uszkodzić. Gdzieś tam drapanie czy szpachlowanie jakimiś materiałami, które się ciężko czyści, trzeba będzie zeszlifować być może, czy jakoś skrobać bardzo mocno potem, haratać tymi narzędziami. Więc warto coś takiego mieć, albo ewentualnie po to, żeby ścinać narzędzia, to Wam pokażę. Jest kilka narzędzi w takich standardowych kształtach, które są już przygotowane do dziwnych zadań. Dobra, lecimy sobie po kolei z rozmiarami. Mamy 3, 4, 5, 6, 8 i 10 cali. Każda seria, nie wiem jak te czarne, ale te dwie, które pokazuję profesjonalne, mają te rozmiary 3, 4, 5, 6, 8 i 10 cali długości szpachelki, długość robocza. No dobra, czy szerokość robocza. Rączki tutaj nawiązują do tego, co w poprzednim filmie pokazywałem, czyli szpachle fasadowe. Mamy rękojeść z tworzywa. Przez tą rękojeść jest ostrze puszczone przez całą długość, jakby jest złapane na całej długości rękojeści ostrze. Rękojeść zakończona bitem, taki sam bit jak w poprzednim filmie pokazywałem w szpachlach fasadowych. Duże, wygodne oczko do zawieszenia. Mamy tutaj logo LEVEL5, które jest przetopione, tak jakby no, tworzywo przechodzi przez warstwę gumy białe, więc wygląda to bardzo ładnie, bardzo sensownie. No i taka ramka tutaj przy ostrzu. Ostrza są cieniowane ze stali nierdzewnej sprężystej, bardzo ładnie to jest wykonane. Ostrza, które raczej nie podginają się tutaj przy samej rączce, raczej będą pracowały gdzieś od około połowy i są to średnio twarde szpachelki. Raczej nie nazwałbym tego elastycznymi, miękkimi ani twardymi. Takie średnio twarde.
Zdarzały się szpachelki, pracowałem kiedyś twardszymi, nie fajnie mi się pracowało, tymi się pracuje zdecydowanie bardzo dobrze, jeżeli chodzi o pracę przy suchej zabudowie, przy szpachlowaniu taśm, narożników, rozszpachlowywaniu i tak dalej, spoko. Przy montażu taśm i narożników również. Jeżeli macie problem, no to trzeba by było ewentualnie gęstością masy pokombinować albo zastosować masę nie ciężką, tylko lekką. To też polecam do pracy przy suchej zabudowie z miską czy z tacą, właśnie lekką masę, która pomaga zdecydowanie. Takie wiaderko waży gdzieś około 1/3 mniej, <clears throat> czyli 1/3 mniej trzymamy na tacy czy w misce. Tak samo jeżeli chodzi o montaż taśm, te lekkie masy są bardzo fajne. Dobra, nie będę tutaj specjalnie omawiał, macie tam zbliżenia, macie to wstępnie pokazane. Jest jeszcze takie narzędzie, które zdecydowanie polecam. Jeżeli ktoś nie ma takiego narzędzia, to zdecydowanie polecam. Narzędzie służy do wyciągania masy, do nabierania masy na tacę, pacę, do miski na gładź, do innych jakichś tam aplikatorów, co tam używacie. Da się szpachelką, no to tym zdecydowanie będzie łatwiej, ponieważ tym z brzegów wiaderka wydrapiemy do zera i z dna wiaderka wyciągniemy, bo to jest podgięte, więc można bardzo fajnie wydobyć dość dużo masy sprawnie z wiaderka, bez jakiegoś kombinowania szpachelką, nie? Ale jak ktoś lubi starą szkołę skrobania gdzieś tam brzegów wiaderka i wybierania sobie tego na 5 razy, no to fajnie. To też można, to usprawnia pracę i to polecam. To jest trochę inna rękojeść, taka bardziej podstawowa, ale bardzo fajne narzędzie, które polecam. Kielnie do narożników. Kielnie do narożników wewnętrznych występują dwie i tutaj dalej mamy kontynuację tej czerwonej serii, więc mamy bardzo dużo narzędzi w tej serii. Można bardzo fajny zestaw narzędzi sobie stworzyć, jeżeli ktoś by chciał mieć taki zestaw, powiedzmy. Mamy kielnie do narożników zewnętrznych i to nie są bardzo elastyczne narzędzia, raczej powiedziałbym sztywne. Kielnie, które pracują albo na szerokości tutaj 6,5 mniej więcej, może trochę więcej i 11 chyba i pół, <clears throat> 10,5, 10,5 odsuwają od narożnika masę. 10,5, no to jak wykończycie taki narożnik, to tutaj potem szlifierką, czy jakąś żyrafą, czy czymś dojedziecie bez problemu, bez jakiegoś kombinowania w narożnikach, więc można trochę też ułatwić pracę, <clears throat> sobie pracę. Polecam, jeżeli szukacie technologii, szukacie rozwiązań, dobrze jest poświęcić ze 2-3 roboty, poszukać, pobawić się trochę, żeby potem pracować dużo sprawniej. Panowie majstrowie starej szkoły, dobrze jest mieć narzędzia, młodych wyposażyć w dobry sprzęt. Po pierwsze się im będzie chciało pracować, jak dostaną fajne portki, fajną rękawicę, fajne narzędzia, Po drugie, ta praca będzie lepsza i sprawniejsza z automatu, a narzędzia wystarczą na dłużej, no bo te marketowe to i tak nikt nie szanuje, a jak tego nie będą szanować, no to do wywalenia, bo jak ktoś nie ma szacunku do narzędzi i do pracy, to bez sensu go takiego pracownika trzymać, tylko po to, żeby tam się męczył, to jest bezsens moim zdaniem. Lecimy dalej, słuchajcie. Kielnia do narożników zewnętrznych. Spoko narzędzie, czy to przy wykonywaniu gładzi, czy to przy montażu narożników możecie wykorzystać również te narzędzia. Nie będę tak szczegółowo tego tutaj omawiał z jakimiś filozofiami, wiecie, o co chodzi. Są narzędzia, które usprawniają pracę, jeżeli to jest dla Ciebie, warto się tym zainteresować. Level5 to ma w ofercie tyle. Druga seria narzędzi profesjonalnych, te będą bardzo popularne, ale jeżeli miałbym powiedzieć teraz o tym, które wybrać, to zdecydowanie będę miał duży problem, <laughs> bo obydwie serie narzędzi są rewelacyjne. Jeżeli chcecie mieć serię z czerwoną rączką, cały zestaw, wybierzcie też czerwoną rączką. One nie ustępują tutaj niczym, zupełnie. Bardzo fajny chwyt, świetna rękojeść, bardzo ładnie wykonane. Jeżeli chcecie mieć na przykład same szpachelki, tylko zestaw paru szpachelek z Level5, możecie się pokusić o te stalowe, one są troszeczkę cięższe. Ta jest nieco lżejsza. Wyglądają jak z jednego kawałka stali, aczkolwiek to jest spawane z kilku kawałków. Pewnie są dwie części rączki, ostrze, które przechodzi przez całą rączkę. Ustabilizowane niesamowicie. I tutaj te szpachelki będą bardzo łatwe w czyszczeniu. Zresztą no, z tych mas gotowych teraz czyści się wszystko doskonale, bardzo sprawnie i szybko, więc nie ma większego problemu. Ta rękojeść jest nieco bardziej śliska, zimna. Są do tego nakładki takie chyba silikonowe, takie czerwone, więc można coś tutaj nałożyć. Aczkolwiek no jak miałbym kupić to i nakładkę, to wolałbym mieć tą serię. Jeżeli zależy Wam na stalowych, to też takie są. Ale jest fajnie zrobiona szpacheleczka, bardzo stabilne, konkretne narzędzia. <clears throat> Występują w tych samych szerokościach, które powiedziałem przedtem. To Wam jeszcze tam wrzucę jakąś taką planszę może z rozmiarami i będzie link do strony producenta czy dystrybutora, to sobie tam możecie ogarniać w opisie. Dobra, słuchajcie, tyle. Nie będziemy tutaj specjalnie filozofować. Czyści się wszystkie bardzo łatwo. Ja mam taki sposób, że mam jakieś tam szczotki takie do czyszczenia i pracuję w ten sposób, że jak mam brudną, no to czyszczę. Nie męczę jej na siłę tydzień, aż już będzie taka klucha. Czyszczę. Pracuję czystymi narzędziami. Mam też tak, że jak nie mam możliwości czyszczenia na budowie, to to po prostu ląduje we wiaderku.
Biorę inne, aż mi się skończą w ten dzień, powiedzmy, i na warsztacie potem poświęcam 15 minut, żeby je wszystkie wyczyścić. One sobie schną i na drugi dzień mam znowu komplet czyściutki, jak haratam. Jak się nie da myć na budowie, bo czasami tak jest. Miałem ostatnio taką robotę, gdzie była taka umywaleczka, no taka. No to się nie mieściło już, więc jak myć? Do wiaderka pakowałem, myłem na warsztacie. Na temat mycia na warsztacie narzędzi różnych, to też może kiedyś zrobię film, bo ja tam mam takie, no powiedzmy w cudzysłowie stanowisko do mycia, taki duży, głęboki zlew i tam jakieś takie rzeczy jeszcze porobiłem, więc można by było kiedyś, zobaczę, może mnie natchnie. Jest jeszcze jedna seria narzędzi, to jest taka bardzo podstawowa seria, czy inaczej, to są świetne narzędzia, <laughs> ale na tle tego, co mam na stole, to jest bardzo podstawowa seria narzędzi marki LEVEL5. Świetnie wykonane ostrza, również tutaj mamy cieniowane ostrze, szpachelka, która jest elastyczna i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jest to seria podstawowa, taki półprofesjonalny produkt, bym powiedział. Narzędzia, które mogą się znaleźć gdzieś tam w innym zestawie narzędzi, jeżeli macie coś takiego, no nie? Czy to w codziennych narzędziach, czy jako takie dziwne szpachelki, jako uzupełnienie tych narzędzi, żeby gdzieś tam na poddaszu pomiędzy skosem a kominem, pomiędzy skosem a ścianą pionową jakąś tam coś doszpachlować, poradzić sobie, to się czasami przydaje przy jakichś sztukateriach i tak dalej. Warto jest coś takiego mieć po prostu, a jak nie, no to stare przeznaczyć i porzeźbić trochę, żebyście mieli przygotowane narzędzia do pracy, a nie potem wymyślać, kombinować na robocie. Do poprawek, zaprawek gdzieś tam malarskich, spoko narzędzia, fajne może to być, to jest lekkie też, nie? Więc może to być w takich codziennych narzędziach, to się po prostu przydaje. Czasami nawet jakiś akrylek gdzieś tam ściągnąć na ścianie, czy cośkolwiek podrapać, no wiecie, o co chodzi. Dobra, słuchajcie, skrobak malarski powinien być w każdych narzędziach, w każdym zestawie narzędzi wykończeniowca. Tak mi się wydaje, że zresztą w ogóle polecam. Skrobak malarski to nie jest tylko narzędzie malarskie, ale to jest narzędzie, którym otworzycie sobie buteleczkę z zimnym napojem. Można wyczyścić sprawniej, pozbyć się farby, nadmiaru farby z wałka podczas mycia. Można wyrwać gwóźdź jakiś, można coś tam podważyć, można coś nawet podkuć czasami młoteczkiem, pobić tutaj delikatnie, pójdzie, uszkodzicie, dobra, to są tanie narzędzia, albo można wybrać narzędzie, które będzie tańsze do takiego harpaganienia. Ja tych narzędzi używam dość dużo, znaczy dość dużo, no dość dużo używam tych narzędzi po prostu. Przy wszystkich pracach, których mogę, to sięgam po to, bo to jest akurat w narzędziach zawsze. Dwie krawędzie tutaj, jeżeli chodzi o LEVEL5, są naostrzone, nie na super ostro, ale są ostre powiedzmy, tu i górna, czyli podskrobiemy coś i mamy miejsce dedykowane na przykład do otwierania puszek, taki płaski element. Wszystkie puszki stalowe, czy to będzie półlitrówka, litróweczka, czy tam galonowa puszeczka, jak najbardziej. Zresztą jak pracujecie na galonowych puszkach, No to jesteście malarzem raczej już takim sensownym, więc pewnie takie narzędzie macie. A jak ktoś nie ma, to polecam po prostu. Słuchajcie, ja sobie przeorganizuję stół, muszę tutaj posprzątać, bo mam dla Was fajną niespodziankę, więc zrobimy szybkie cięcie. Dobra, mamy to. Słuchajcie, nagroda dla widzów. Nagroda dla widzów jest za to, że ktoś jest stałym widzem. Nie za to, że ktoś dołączył do grona widzów kanału EXTREMEPRO. Fajnie, witam wszystkich nowych widzów, jak najbardziej. Po to to robię, żeby tych ludzi było jak najwięcej, żeby były też możliwości jak największe. Ja i tak sądzę, że no, jest pewnie bardzo mało, nie śledzę każdego <laughs> kanału na YouTubie, ale bardzo mało kanałów, które rozdają tyle rzeczy. Ja się cieszę, że przy tych 13 200 chyba jestem w stanie Wam tyle tych nagród rozdawać. Z czystą przyjemnością to robię. Słuchajcie, marka LEVEL5, Planeta Budowlana, dystrybutor również LEVEL5 na Polskę, przeznacza bardzo ciekawą, fajną, myślę, że bogatą nagrodę dla jednego z widzów. Wybiorę komentarz i wysyłam. W miarę sprawnie, to z tą sprawnością to tam może być różnie, ale powiedzmy, że w miarę sprawnie nagrodę. Nagroda składa się, moi drodzy, z mieszadła. Mieszadło jest na sześciokąt, nie ma adaptera, więc jak ktoś ma mieszalnik na M14 chyba to jest, nie? No to musi sobie adapterek dokupić, więc <clears throat> będziecie mieli mikroinwestycje do pełni szczęścia. Natomiast jest to jedno z najlepszych mieszadeł, jakim pracowałem. Zdecydowanie, no jedno z najlepszych, dwa, bo i Knauf i LEVEL5 bardzo podobne. Tutaj jest bardzo mało wibracji przy mieszaniu mas gotowych. No też polecam to mieszadełko, szczególnie jeżeli macie właśnie taki mieszalnik, który wymaga zapięcia sześciokątnego mieszadła, no to super. Bardzo duże mieszadło, 32 cale, to może być długość 813 mm, chyba długość, nie? 813, a jego szerokość to jest ile? Nie wiem, czy nie 170 coś? Nie wiem. Czy to jest ważne? Ponad, no prawie 18 cm, dobra. Mamy miskę, miska 16 cali. To już jesteś wyposażony. Jak masz taką michę, to już bardzo dużo tematów ogarniesz z tej michy. Żeby do michy nabrać masy, trzeba mieć bucket scoop. Bucket scoop, taka szpacheleczka półokrągła, którą pokazywałem, omawiałem, ale nówka sztuka leci do widzów. Cieszę się bardzo, bo jest to fajne narzędzie. Dwie szpacheleczki do akcji kombinacji na poddasza, do jakichś tam dziwnych rzeczy lecą. Rekinek, nówka sztuka zapakowany, leci. <clears throat> Rzecz, która mi się kurde bardzo podoba, Bo tutaj jest, popatrzcie się, skrobak malarski, ale z tą rączką czerwoną. Genialny. Świetny. Nie mam takiego, kurczę, fimel nie mam. Leci do widzów. 3 szpachelki. 4 cale. 5 cali. Jaką lubisz, taką sobie będziesz pracował. I 6-calowa, 15 cm. Lecą do widzów. 10, 12,5, 15 cm. I co my tu mamy jeszcze? My tu mamy jeszcze szpachle fasadowe. 14 cali, 12 cali. Poszeleścimy, bo to wszystko w folii jest, nie odpakowuję tego. Sami sobie tam odpakujecie, czy sam sobie odpakujesz, ten kto wygra. Zostanie wybrany, może w ten sposób jest bardziej poprawnie. 10 cali i 8 cali. <clears throat> Tyle. Pomyślałem sobie, że może być ekipa jakaś mała, bo na przykład szef, drań, jeden pieron, nie chce kupić fajnych narzędzi. Ja z jednej strony szefa w sumie rozumiem, ale nie rozumiem, <clears throat> więc 3 kubeczki dla ekipy i dwie koszulki mam, bo mam XXL i mam XL. Do tego jest jeszcze czapeczka, więc myślę, że 3 osoby tam się jakoś podzielą i będzie się Wam sprawniej, lepiej pracowało w ekipie, jeżeli pracujecie u kogoś. Jeżeli pracujesz sam, no to również myślę, że fajny temat, warto jest wystartować i napisać co, gdzie, jak, po co, na co Ci te narzędzia, co tam będziesz robił. Być może startujesz z tematem, być może pracujesz kilka lat, być może chciałbyś wymienić narzędzia, po prostu trzeba coś tam skomentować, uzasadnić, do czego te narzędzia będziesz wykorzystywał, po co Ci to. No i ja jeden komentarz, ale zwarty, krótki, wybiorę, no i wysyłam w miarę sprawnie tą nagrodę do kolejnego widza i fajnie. W tym filmie to wszystko. Życzę Wam powodzenia i życzę Wam jak zwykle miłej pracy. Trzymajcie się. Hej!